Jamie Gittens od nowego sezonu będzie zawodnikiem Chelsea. Oficjalny komunikat wydała Borussia Dortmund. Mówi się, że były już zawodnik klubu z Westfalii kosztował The Blues około 64 miliony euro. Całkiem spore pieniądze zatem. Pieniądze spore, ale nie powiedziałbym, że nieuzasadnione. Mówimy o 20-letnim Angliku, który idzie do Londynu. O jednym z bardziej ekscytujących lewych napastników na świecie aktualnie, o prawonożnym piłkarzu, czyli no, generalnie ścinającym do środka lewoskrzydłowym. No, jest paru zawodników, którzy na świecie robią bardzo dużo efektownych rzeczy grając w taki sposób. Gittens jest kimś takim. No, grając na boku ataku zaliczyć 12 bramek w trakcie sezonu to jest naprawdę całkiem sympatyczny wynik. Gittens jest piłkarzem też, który jest dobrze, naprawdę bardzo dobrze wyszkolony technicznie, przyjemnie się go ogląda i no, Chelsea masowo inwestuje w skrzydłowych, tańszych, droższych, sugerujących to, że będą grać w pierwszej drużynie, albo takich, którzy są planem na nie wiadomo jaką przyszłość. No akurat Gittens wydaje mi się, że ma spory potencjał na to, żeby z miejsca stać się gwiazdą Chelsea, albo przynajmniej kluczowym jej piłkarzem. Wydaje mi się też, że to jest piłkarz, który powinien całkiem nieźle odnaleźć się w Premier League. No i zobaczymy, czy to będzie jeden z tych transferów, które sprawią, że Chelsea w sezonie 25-26 na poważnie włączy się do walki o Mistrzostwo Anglii.